Dziewczynki, jak idzie wam hodowla warzyw?
O nie! Nasz ogród! Zapomniałyśmy o warzywach!
A festiwal warzywny jest już za 2 dni!
Musimy coś zrobić. Zwalmy wszystko na bajkę.
Co?
Zgadzam się. Bajko, to twoja wina.
Co ja zrobiłam?
Chwila! Chyba mam pewien pomysł. Okej, wykupiłyśmy cały nawóz ze sklepu.
I dostałyśmy 5 fasolek. Wymieniłam je na 5 innych moich fasolek.
Tu jest napisane, że nie wolno ich mieszać.
Jeśli chcesz wygrać, to musisz zaryzykować. A, no dalej! Bierzmy się do roboty.
Nie zapomnijcie o fasolkach!
Następnego dnia.
Bajko, mówię ci, że w tych gofrach nie ma niespodzianki.
Pozwól, że ja to ocenię.
Dziewczynki, jak tam rosną wasze warzywka?
Pora zebrać plony!
O rety, naprawdę się udało!
Nie sądziłam, że to powiem, ale pójście na skróty naprawdę się opłaciło.
Hej, patrzcie, jakie wielkie te... Pomidory?
Ach, Bajko, co znowu tym razem?
To nie moja wina!
Coś zjada nasze pomidory!
Patrzcie, jeden jest cały!
Mam go! Bajko!
O, przepraszam.
Wszystko dobrze, Bajko?
Skłamałabym, gdybym powiedziała, że tak.
O, rety, ale ze mnie niezdara. Przepraszam, po prostu jestem głodna. Och, a kiedy się czymś martwię, to się objadam. A tak w ogóle, to często się martwię.
A ty to kto?
I czym ty jesteś?
Jestem pomidorowym robakiem. Mam na imię Tabita, ale mówią do mnie Eddie.
Dlaczego?
Dobre pytanie.
Nieistotne. Co robisz w naszym ogrodzie?
W sumie to zawsze tu mieszkałam, a wy byłyście takie wielkie, a dzisiaj się obudziłam i jesteście takie małe.
Ech, wiedziałam, że nie powinnyśmy iść na skróty.
Właśnie! Jak mogłaś to zrobić, Bajko?
O, pomidorek.
Nie! To nasz ostatni pomidor!
Właśnie, Robalu, zjadłaś wszystkie nasze plony.
O, jestem okropna.
Tak, owszem jesteś. Dobra, lecimy na festiwal warzywny.
Festiwal warzywny? O, to brzmi wspaniale. O której idziemy? Kto prowadzi? Zapłacicie za mnie? Ostatnio cienko u mnie z kasą.
Wiesz, pewnie możemy...
Nie ma mowy. Nie będziemy się bratać z tym czymś.
To nasza wina, że tak urosła.
Poza tym nie jest aż taka zła.
Mój kuzyn i ja mamy takie same skarpetki, prawda, że super?
Ach, jest aż taka zła.
Hej, już jesteśmy!
Uhu! Warzywka! No dalej, dziewczyny! Kto ostatni na terenie, ten zgniłe jajo!
Bardzo proszę, największa cukinia, jaką mam.
Nie! Małe Niki nie cierpi cukinii!
No dobrze, za chwilę nasze maleństwo wygra dla nas nagrodę za największego pomidora w mieście.
<laughs> A potem będziemy mogły się zemścić na przeciwnikach.
<laughs> A potem sobie zjemy tego pomidora. <laughs> Po prostu chcę wygrać.
Tak, ja też, bajko! Uuu, dynia!
<laughs> Tak jest!
Okej, tak serio, to Eddie jest najgorsza!
Brawurko jest po prostu trochę niezdarna i głodna.
I przez przypadek brutalna.
Ups!
Wydrążyłaś moją dynię!
Ubiłaś moje ziemniaki!
Zeszparagowałaś mi moje... Zepsułaś mi moje warzywa!
To wina bajki. Wybaczcie, to ja już... O rety, o rety! Powoli zaczynam się martwić.
Ech, zawieźmy naszego pomidora.
Nie! Nasz wielki pomidor! Eddie! Tego już...
Tego już dość! Jesteś najgorszą, niezdarną, samolubną...
A i jeszcze jedno! Ty?
Wow.